Witajcie moi drodzy, z tej strony Szpaku Szpakowski. Witam was w Hearts of Iron cztery na modzie Total War Japonią. Mój odcinek trzeci nagrywany z rzędu, bo cały czas, jak mówiłem wcześniej, w poprzednich muszę mieć po prostu coś na zapas, a na zapas potrzebuję tego naprawdę mieć bardzo dużo, więc... Ja, ja to robię dla Wiktorii, pamiętajcie, ja to robię dla Wiktorii dwa, żeby nagrać na kanał, więc musicie zrozumieć moje cierpienie, ból i tak dalej. Słyszałem w ogóle, India Belardina postanowiła w końcu zrezygnować z wojny. Ile my tego musimy zdobyć? British India, British... Co to jest? To? Czy to są te wysepki, które znajdują się? Tak! To jest ważny członek w tej wojnie. I nawet na War Economy nie poszedł. To jest bardzo ważny członek w tej wojnie. To, to jest najważniejszy. To jak, to jak czujecie się ważni, to pomyślcie, że są jeszcze ważniejsi. I to jest bardzo ważny członek w tej wojnie. To jest najważniejszy członek w tej wojnie. Czy w ogóle my się, my się przez góry przebijamy jak w masełko? No naprawdę te template'ki są mua, wyborne. Są mua, świetne. A my musimy pójść w masową motoryzację, bo za chwilę, bo nie pójdziemy w ostatnią doktrynę i nie pójdę w tę ostatnią doktrynę, bo nie mogę pójść w ostatnią doktrynę. Czy możemy budować reaktor atomowy? Nie możemy budować reaktora atomowego, ale chciałbym. Steel Refinery. O, oho. Czemu my musimy pójść w rafinerię stali? Tak. Musicie w to pójść. Musimy produkować więcej stali, bo my umrzemy. Bo my umrzemy, jeżeli chcemy naprawdę potężny przemysł mieć. Ale swoją drogą, jeżeli uda się zamknąć teraz te kolejne wojska, chciałbym się skupić na Indiach, tak? Ja chciałbym się też skupić na Indiach. Tutaj wylądowaliście w Cejlonie. Ej, wylądowali! I dali radę, super. Lepsze kasy do, do produkcji. Czego nam brakuje? Stali. Stal, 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 stal. Okej, to był jakiś błąd. Nie wiem. Ale wiem, że te okręty podwodne się już nie robią. Pomimo, że są tani, to już się nie robią po prostu. To jest najgorsze. Okej, co my wybadaliśmy? Wybadaliśmy kasę, prawda? To jest kasa, to jest kasy, to jest kasy, to jest kasy, co jest kasy, co jest kasy, to jest kasy. Dobra. Skoro wybadaliśmy lepsze kasy, mamy kolejne technologie do dyspozycji, to bym chciał tak naprawdę teraz, myślę... Mm, w ogóle mamy wojnę i dziewięćdziesiąt dziewięć procent stabilności. Ten kraj jest... Wojna, jaka wojna? Nie ma, nie ma wojny w Ba Sing Se. Mm, to jest Awatar, taki dowcip, taki... Jeżeli ktoś nie kojarzy Awatar Legendy Anga. Może akurat coś oglądał i się teraz uśmiechnął pod nosem, bo ja też oglądałem. <laughs> Im, może jakieś transport plane, może nie. Transport plane może jeszcze nie. czterdziesty czwarty rok, prawda? Tu jest czterdziesty pierwszy. Musimy robić te działa przeciwpancerne, bo jak nasze, musimy ulepszyć te działa przeciwpancerne, bo jak je ulepszymy... No, zostań tutaj może. Tam ściągali tych konwojów trochę. Znaczy cały czas tam robią te bombardowania, znaczy łapanki do tych naszych konwojów. Łapanki konwojów, o, to jest piękna nazwa dla tego. Karabiny maszynowe, ej. Pomimo, że tu jest czołg, ten czołg nie da rady, bo on w tych górach nie wykorzysta swojego stuprocentowego potencjału, którego dostał od y, gry. Au. Czy to jest wykrywanie okrętów? To jest wykrywanie okrętów, prawda? Tak, no to jest wykrywanie okrętów, więc może musimy mieć takie rzeczy. Jak wygląda sytuacja Here? Okej, widzę, że próbuję się zdesantować i w sumie ci kiepsko idzie. Ej, dobrze ci idzie, ej, dobrze ci idzie, czy kiepsko ci idzie? Dobrze mu idzie, to jest No Commander! Mój ulubiony dowódca u wroga. Boję się go bardzo.
Atakujesz tu, atakujesz tu, atakuj tu. Oni tych wojsk tej Papui Nowej Gwinei nie mają zbytnio. Nie zdesantował się! Co za człowiek. Jedź tutaj proszę, zajmij ten rejon. I myślę, że będziemy mogli za chwilę znów się poświęcić i zaatakować to. Zaatakuj. Oni cię przebijają? Nie przebijają cię, drogi kolego. Jak tu wiedzie ciężarówka, to myślę, że będzie spoko. Prawda? Mamy jakieś nieprzepisane dywizje. To jest ko-, to są kolejne chińskie dywizje. Boże, ile ten Chińczyk naciapał już tej armią? Będzie miał więcej niż ja. siedemdziesiąt sześć. A my mamy ile? Mamy tego też jakoś dużo. sto pięćdziesiąt jeden. No to ma... Nie dość, że Chińczyk został pokonany, nie ma dużej ilości fabryki i tego wszystkiego. Co on w ogóle produkuje? trzydzieści jeden... Wy produkujecie czołgi. Hmm. Equipment. A to jest equipment. Armor equipment. Na samoloty. A my jak to wygląda u nas? sto siedemdziesiąt jeden. A elo. Essa. Nie, ale nie macie portu, więc nie możecie handlować z innymi, możecie handlować tylko ze mną, co mnie bardzo, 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 ale to bardzo cieszy. <clears throat> Przebijcie na razie ten czołg, próbujemy zrobić jaką, jakiś fajny ataczek. Przebijmy te piękne brytyjskie czołgi. Zostań tutaj proszę. I spróbujmy ich zamknąć. To jest w ogóle, w ogóle lotnisko, w którym znajduje się od trzystu wyjść. Czyżby to było lotnisko na sześćset samolotów? Bo bot raczej nie stara się nie przekraczać liczby samolotów, jeżeli chodzi o lotniska. Podejdźcie tu konie, podejdźcie tutaj konie. Proszę, przejdźcie przez tę rzekę. Hmm, hmm, hmm. I potem zrobimy jakiś masowany atak po prostu. Najlepiej byłoby zająć te większość rejonów. Okej, widzę, że tu chyba nie ma, trzymali żadnych wojsk. A tu jakiś radarek się przyda na pewno. Będziemy mogli, nie wiem, będziemy mogli przy okazji wiedzieć, co się dzieje na świecie. Jak to wygląda z gumą? Zajęliśmy gumę tutaj, zajęliśmy gumę tutaj, będziemy, mamy gumę tutaj. Filipiny, znowu! Te Filipiny mają surowce, których potrzebujemy, a ja tego cały czas ignoruję. Ja to, ja to robię, ja robię chyba specjalnie przeciwko sobie. Dlaczego ja ignoruję te Filipiny, to ja nie mam pojęcia. Dobra, teraz możecie to cisnąć. Cisnąć, cisnąć. Destroyer Hull nowy. Mm. Proszę, Niemcy, powiedzcie, że macie chyba lepszy. Dobrze, Niemcy dają nam te dziesięć procent dodatkowo, więc to jest spoko. Swoją drogą trzeba tu jakieś Night Operation. O, jest tutaj Ground Support. Hmm. To by tylko to musielibyśmy zrobić. Tutaj dwa modele. O Jezus Maria. Ale chciałem pójść jednak w stronę nuklear, nuklear, nuklear! Boże święty. Ale to są fajne rzeczy, ja w to idę. Yoshino Nishina. Yoshino Nishina. Kto Yoshino Nishina to jest ten tutaj? Tak, to jest on. Okej, spokojnie, jak będziemy badali pewno nuklearne rzeczy, to z pewnością będę chciał w to pójść. Mm, lepsze ciężar samochody? Wiesz co, te samochody to teraz no nie potrzebujemy jakkolwiek. Bądźcie tu. Dobra, wiecie co, na chwilę obecną może wykorzystajmy możliwość potencjału naszej stali jak możemy. Bo żeby jakoś, żeby to okręty podwodne się ciągle robiło, bo my tracimy ich trochę, no bardziej topimy te konwoje niż same stricte okręty. No ale jednak jest problem na pewno. Tutaj niszczycie, niszczycie, niszczycie. Jak zrobimy masową produkcję naszych... Czemu chciałem powiedzieć żelbeton? Jak zrobimy masową produkcję naszych okrętów podwodnych, no to ojej. A w ogóle konie to przebijają? Konie z tym walczą. To jest konie no commander.
Czy ktoś chciałby tutaj pomóc? Zamknąć ich, zamknąć. Wiem, że może my nie przebijamy. O, ja chciałem ten czołg zamknąć, czego on ucieka? Schowaj się tu, chłopaku. Myślę, że podejdziecie, nie? Tak, dobra, już mamy zamknięte te wojska. Zamkniemy kolejne wojska. Ten, ten czołg robi robotę, bo my go nie możemy tak łatwo przepchnąć. Ale, znaczy na pustym polu będzie bardzo groźne na pewno. Hmm, nie budujmy nic. Może infrastrukturę sobie rozwijmy. Wiecie co? Moglibyśmy rozwinąć infrastrukturę w rejonach, w których już walczymy, czyli tu na przykład. Tak jest, tutaj na przykład byśmy rozwinęli infrastrukturę. Moglibyśmy rozwinąć infrastrukturę. Tutaj nie ma problemów? Nie ma problemów, nie ma problemów, tylko tu zaczyna się problem. Okej. Bo się zastanawiam, czy moglibyśmy jakoś to fajnie rozwinąć. Może jeszcze więcej nasze te pól roponośnych w tymże rejonie i w tymże rejonie. O. Chińczyki będą, będą, będziemy wykorzystywali, wykorzystywali małych, małych Chińczyków do produkcji ubrań i do produkcji ropy. Będzie nam ropę dawali koledzy sympatyczni. Ale to będzie fajne. Chociaż z Chińczykami dobrze się dogadujemy, to jest rząd, który nam dużo pomaga. Tylko to jest rzeka, tu jest rzeka, tu jest dużo rzek, ale tu w niektórych rejonach rzeki nie ma. Więc tak, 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 myślę. Czy mogę w ogóle pingować? Mogę pingować, nie? Ba, ba, singlu, tak, mogę. Chciałem tak, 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 na przykład. O, coś takiego. I taki atak w tę stronę, o. Mm, swoją drogą, czy wy się już gdzieś desantowaliście, czy możemy... Nasze, nasze ambitne plany desantowe poszły jak psu w piach, tak naprawdę. Mm, zostań proszę tu jedna jednostka, nasza ty, zostań. Sa-, cie-, szalone samochody niech jeżdżą. Amerykanów nie ma jeszcze na Papui Nowej Gwinei, to super. Papuę. The Fall of Rome, o nie. O shit. O kurde bele, o nie. Zapowiada się naprawdę bardzo, bardzo ciekawa rozgrywka. Właśnie Niemcy są w kociołku i pewnie stracą tutaj ogrom sił. Tutaj za chwilę Moscow Strike Again. No historyczne cele, no. No co ja mogę powiedzieć? Hmm. Sobie mogliśmy badać teraz te czołgi z tymi. Wiecie co, coś mi się zdaje, że chyba pójdziemy w stronę tańszych okrętów. Karier, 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 screen. To właśnie nie poszliśmy, szkoda. Pójdziemy sobie na czterdziesty czwarty rok, pójdziemy te lepsze okręty, zmaksymalizujemy. Ma dużo tego P P, ale ja nie wiem, za chwilę tego nie zaczniemy tracić, jakieś minusy nie będą przychodzić. Wiecie jak to jest, to ja nie znam, ja nie wiem jak się gra Japonią na późniejsze, znaczy późniejsze jak będziemy wiedział jak się gra, zważywszy, że już mamy większość tych wszystkich surowców, ale jak zaczną się desantować, Boże, to ja te Filipiny, my naprawdę musimy jakieś wojska tutaj wysłać. Was nie. Tu są jakieś marinesowe. A! Wypływacie?
A wy macie rozkaz. Wiecie co? Mam dla was lepszy plan. Sto... Desantujecie mi się stąd na północ. O, właśnie coś takiego. Ja wiem, że Filipiny były od razu, bo Filipiny były jednym z pierwszych celów, jeżeli chodzi o zajmowanie. E, w sumie nasza cała flota tu pływa. Wybijamy im jakieś okręty. E, wybijamy im te okręty podwodne. Robią nam krzywdę oczywiście, ale my też im robimy krzywdę, więc nie ma tak, że nagle nic im nie robimy, a oni nam nic nie robią. Bo to jest taka obustronna wymiana. Zamknij tu. A wtedy ten koń może iść tu, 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 tutaj wszystko pozajmować. Ja chciałem, żeby te, przy okazji te całe, ten kraj się skapitulował. Jakoś ta India Belardina. Ale on nie chce kapitulować. On bardzo, bardzo nie chce. Tutaj jeszcze musielibyśmy zająć. Możesz jakoś podejść? Nie możesz jakoś podejść. A możesz tu podejść, nie? Podejdź tu i zajmij. Przyszykujemy się jeszcze na ten desant. Nie rozpocznę tego desantu od razu. Ojej, ja tu coś pływa. Lepsze rakietki. Mm. Słyszę to. Zaczyna się. Zaczynają się te cholerne ataki na moje wyspy. I oni będą mnie teraz męczyć. To byście chcieli? Niemcy to już mają? <laughs> Niemcy czego nie mają. Oni mają chyba wszystkie technologie świata. Cyk, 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 cyk. Możecie w to pójść. Co tutaj mamy? Strategic Bomber Models. Ok. Ale obstawiliśmy się na czas, więc nie ma z tego złego. Czy to jest wyspa? Nie, to jest ten rejon. No to musimy tylko ten rejon jakoś bardziej zająć. Żeby ten kraj skapitulował. No idź tu. I pójdź tutaj, proszę. Przypisz się tutaj. Wy jesteście oddziałem, który... Nie, chwila, bo mam tych wojsk, mam tych generałów, ja już się nie rozpoznaję. Każdy azjatycki generał wygląda tak samo. Tutaj chce się desantować i będzie chciał się desantować. Tylko tutaj pływają te okręty podwodne. Ale czy my przebijemy się jakkolwiek? Czy mamy jakiekolwiek siły, które mogą jakoś zrobić różnicę? Ej, nie. Ale karabinków ile mamy? Trochę ich jest. Więc moglibyśmy na przykład sześć dywizji wystawić i od Filip- oni będą szli do Filipiny. A tutaj weźmiemy faktycznie te sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I wy będziecie płynąć. O, zaczekajcie, zrobię to inaczej. Tak, tak. Tak, tak. O, coś takiego. I te sześć dywizji po prostu płynie i pomoże na Filipinach, bo nie możemy tracić. Ja musimy, musimy iść wszędzie po tych chociaż jednych jednostkach, które będą broniły przeciwko tym desantom U S A. Nie wiem, ile będzie tych desantów, nie wiem, ile oni będą męczyli nas i jak długo, ale póki ich tu trzymamy, jest dla nas jak najlepsza sytuacja. Mm, czterdziesty trzeci rok, to możemy rozwinąć nasz przemysł. Factory output. Kolejny desant. Czyli wy będziecie... Okej, czy będziecie robili jakieś problemy tutaj cały czas. Coast of Japan. Czyli tutaj też coś... A, bo to jest bitwa morska. Okej, okej, okej. Czaję. Czaję, kum, czacze i tak dalej. Wiecie co? Złączcie się i bijcie. Nie wiem. Cyk, cyk. I pływajcie i pomagajcie niszczyć te okręty podwodne, które pływają nas gnębią.
Bo tutaj się zdesantujemy za chwilę, prawda? Już możecie? Desantujcie się. Nie mamy tego... Nie mamy tutaj tej... O, to, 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 to się ja. Nie mamy tutaj za, y, takiego, wiecie, jak to się mówi... Tej siły przebicia w tymże rejonie, ale teraz już będzie dziewięćdziesiąt siedem okrętów podwodnych, a to jeszcze pływa i mam to ropę. Cudowne. Musicie mieć po prostu ten central naval. My mamy central naval z... No właśnie, już mamy. Bo to jest takie śmieszne, że w sumie w Chinach nie mamy przewagi, że tak to nazwę. Musimy na przykład zaatakować te Indie, znaczy Indie, boże, jak to się nazywa? Filipiny. Jak zdobędziemy te Filipiny, to też będzie w miarę łatwo. Jakieś okręty. Znowu coś kliknąłem. I znowu jakiś desant. Będziemy teraz słyszeli ciągle ta Mikronezja. Ale to nie ma szans, oni mogą się na tym wytracać. Dobra, wpływajcie, ja tu się obstawiłem. Wasza metoda żabich skoków tym razem nie zadziała, panie MacArthurze. Mhm. Podejdźcie tutaj, może dlatego przyciśnij tu. Widzę, że naprawdę za, ma za mało wojska w tym rejonie. No ale też trudno zrobić jak dużą, dużą liczbę tych wojsk, bo to się po prostu nam nie opłaca. Wiecie co? Swoją drogą chyba bym odstawił pod jakiegoś marszałka. Ciebie, ciebie, ciebie. Kim wy jesteście? Kim wy? No ja wiem, prosiaczka. O, prosiaczka też moglibyśmy tutaj wstawić. I pan marszałek porządku pilnuje. Proszę bardzo, będziemy jakiś bonus jakkolwiek mieli. I tu chyba chciałbym zrobić jakiś taki fajny final atak, znaczy final, bo final jeszcze nie, bo final to, to tylko mam troszkę czasu, ale naprawdę jakiś atak, który tutaj może zrobi, robić różnicę. Bo boty raczej będą się desantować według ich ustaleń historycznych, czyli raczej nie będziemy spodziewać się desantu na Japonię, dopóki nie będziemy mieli ten. Dopóki nas bot na przykład nie zdesantuje się jakieś Iwo Jimy i tak dalej. No mamy trochę czasu na to. Tylko nie wiem jeszcze, jak wysadzimy bombę atomową na U S A, ale coś wymyślimy. Jak nie będą mieli gumy, nie będą produkować samolotów. A my produkujemy samolotów, bo mamy gumę, więc... Chyba że będą sami produkowali gumę, to też może być problem na swój sposób. Dobra, cisnąć, cisnąć, cisnąć. Idziemy w nich. I ciśniemy. Eee, spoko, te Hindusy to... Zrobicie taki front teraz? To będzie strasznie długi, mocny front, ale... Podejdźcie, próbujcie cokolwiek zdziałać. Widzę, że prosiaczek też tutaj się trzyma fajnie z swoimi kolegami. Znowu desant. Znowu Northern Indonezja. Ile co się tu desantuje? Może oni nas desantują wojskami garnizonowymi, a potem się dziwię, dlaczego... Znaczy dziwię się, nie dziwię, że nie działa, albo jesteśmy super Japonią i nam wszystko musi wychodzić. No ale nie jestem zaskoczony. O, tak, jakbym był zaskoczony, to mógłbym być, ale nie w tym przypadku. Mm, tutaj coś było zniszczone, jakieś konwoje. Tutaj się zdesantowaliście? Desantujecie się czy nie? Ile ich tu pływa? Dlaczego nie potraficie objąć protektoratem? A, jeszcze ten rejon musicie objąć protektoratem, tak nazwę. O, i nagle to będzie łatwiej teraz, prawda? pięćdziesiąt dziewięć? Jest! Dobra, możecie pływać. I pływajcie, znowu. I teraz właśnie to będzie coś, co...
Cisnąć ich tu, a potem ściśniecie, jedna dywizja może cisnąć tu. Swoją drogą ich tu zamkniemy, wkociołkujemy, nie? Są wojska wolnej Francji jeszcze, wow, wow. Nie, atakuj tu, atakuj tu, oni nie mogą wjechać, oni nie mogą jechać, oni nie mogą jechać, oni nie mogą jechać, oni jadą, dlaczego nic nie robicie? <clears throat> Chrypka mnie bierze przez was. Złodzieje. Samoloty róbmy, mamy aluminium, amelinium i tak dalej. Moglibyśmy te samoloty faktycznie produkować w większej liczbie kasów na przykład. Bo ropy mamy, gumy mamy, tych wszystkich takich fajnych surowców mamy. Chyba że podejdą teraz te wojska, ale naprawdę to braki zaopatrzenia w tym rejonie są bardzo bolesne. Czy możecie przestać robić desant pojedynczym wojskom garnizonowe? O, to już jest nie wojsko garnizonowe, już jest poziom wyżej, to jest lepszy poziom bossa, że tak nazwę. A Indie są chyba, chyba Brytyjczycy wysłali za dużo wojsk indyjskich do Afryki. <laughs> Okej, lepsze kasy. Produkujcie lepsze kasy. No to myślę, że moglibyśmy produkować, no, jeszcze lepsze kasy. Go! Później tymi kasami będziemy mogli próbować ściągać jakkolwiek flotę amerykańską na jakichś wysepkach i tak dalej, bo będzie trudno ściągać flotę amerykańską bez kapy. Mamy dużo przystani, znaczy no dockyardów, czyli przystani chyba. Portów takich. No ale tego jest za mało ciągle. Naprawdę, nie przebiliście się tu. Ludzi tłum. Dobra, musi ktoś tu podejść. Zajęliście te rejony? Zajęliście. Dlaczego tutaj, dlaczego wy chcecie stać w takich brzydkich miejscach? Wszyscy, całe wszystko tu musi podejść i chronić tu. Dokładnie? Zgadzacie się? Zgadzacie się. No jak żeby inaczej, nie mielibyście prawa się nie zgodzić. Bo przecież to jest gra komputerowa. Mm. A te tanki? czterdzieści siedem milimetrów w czterdziestym drugim roku? czterdzieści siedem milimetrów? To Polska ma na start czterdzieści siedem. Ale wiadomo, pamiętajcie, kaliber kalibrowi nierówny, bo czasem może być, bo to wszystko zależy potem jeszcze od tych wszystkich dział, rodzajów, strzelnic i tak bla bla bla. A, bo to jest osobna wyspa, dobra, luju. Czy wy tutaj cokolwiek robicie? Widzę, że bawimy się w desantowanie i niszczeniu tych wszystkich wojsk. A wy jeszcze znowu nie macie... No przecież jesteście przypisani tutaj. No co jest z wami nie tak? Za dużo desantów zrobiłem? Dziwne. No to czekajcie, no to może nie próbujcie stąd się desantować, a zdesantujcie się stricte z Japonii, na przykład czysto. Czysto z Japonii. Wrócicie do domu, odwiedzicie rodzinę, a potem próbujemy zrobić desant. A na przykład może... Właśnie, czemu tutaj?
Zróbcie to i to. Próbuję im poniszczyć, może coś tu będzie akurat pływało. Mm, a wy go tutaj i zrobicie desant mi stąd, tu. Powinno wam być, powinno być wam łatwiej. Pokazuję, jakby nie były przypisane. Przecież są przypisane, co to już za bugi? Żeby gra uważała, że zawsze idzie? Może tak jest? Atakujcie stąd i stąd na przykład, z dwóch stron. Musimy zdobyć to lotnisko, bo tu wysłalibyśmy jakieś samoloty ewentualnie. Bez lotniska to jest jakby z ręki w sumie. Mm, robimy naprawdę, robimy naprawdę operacje japońskie na miarę prawdziwej Japonii, bo dalej przebicia nie możemy. Swoją drogą to jakieś wojska garnizonowe by się przydały. Mm, podejść tak? Przebije się to, przebije się tu, a dzięki temu przebije się tutaj. I wtedy będziemy mogli pozbyć się w tych wojsk Here. Okej, czyli cały czas te wszystkie wysepki są dla ich pierwszym, numer jeden. I potem będą pewnie lecieli dalej. Czyli jak nie zdobędą tej wysepki, będą próbowali zdobyć inną wysepkę. Jak to wygląda? Teraz oni nam tymi kasami bombowcami latają. Hmm. Podejdzie, podeślemy więcej wojsk i myślę, że będziemy mogli to łatwiej rozegrać. A jak na nasze wojska cztery morskie, garnizonowo coś tam? Wypływacie tutaj, nie? Jesteście atakowani. Aaaa! Ale wycofują się, odnosimy to raczej bez strat. Bo potem będziecie mogli zaatakować. Indian kolejny jakiś operative, coś tam został zapany. A ty siejesz tam propagandę? A, ona została... Czemu ty nie siejesz propagandy w tym? Wydziedziczyli was? German Reich się broni na małym skrawku dzięki temu portowi, który znajduje się... Czy to już padło? Nie. Ej, oni się tu bronią w Rostowie. Dzięki portu w Rostowie oni... Ruscy się bronią. Znaczy Niemcy się bronią w Rosji. Ale troszkę mi to nie pasuje cały czas. Cały czas coś mi tu nie gra. Mamy czterdziesty trzeci rok. Okej. Oznacza tylko jedno, lepszy przemysł. A ja bardzo lubię lepsze przemysły. Kim wy jesteście? Dlaczego? Przecież to byście... Paaaa, jak te wojska pływają! Ojej. Dobra. Stracimy wojska z powodu głupiego poruszania się. Light night attack. Może jakieś zawsze plusy i bonusy, jeżeli chodzi o atak nocny. Tak, pływajcie i brońcie. Jezus. Dlaczego oni tak popłynęli? To ja nie mam pojęcia. Musicie się na początku rozstawić, bo teraz będą ciężkie te walki, bo Ameryka też wystawia swoje wszystkie okręty. Ale my się możemy bijać w tej Indie. Jak się bijemy w Indię, to też ich tu wyeliminujemy szybciutko. Hindusi nie mają dużej ilości wojsk, więc myślę, że gdybyśmy wystawili więcej wojsk, tutaj się w Steel Factory robi. Mm. Karabiny, mundurki, konie, ciężarówki. Gdybyśmy sobie zaczęli wystawiać powolutku jakieś te dywizje. Arwa Furasi, to jest bitwa morska kolejna. Właśnie teraz tracimy te wojska pancerne i całą resztę. Bo ktoś postanowił głupio się desantować. Gdzie wy jesteście? To jesteście wy. No i go. Jak będziecie mogli, od razu lecicie.
Jeden dzień. No i go. A, jeszcze nie, już. Jak tu nie ma żadnych jednostek przypisanych do tego rozkazu? A to co to jest? Może za dużo desantów? Usuń to. Aha! Dobra, bo bugowały się pewnie rozkazy, jak tak widzę, bo teraz już chyba będą mogli ruszyć. Ruszysz się? Nie wiem. Mądre, mądre A I Hearts of Iron cztery. Hmm, może jakieś skany na przykład, aktywne sonary. No to byłoby na pewno fajne, jeżeli chodzi o walkę przeciwko samym tym okrętom podwodnym, bo nas Ameryka historycznie próbuje zasypać okrętami podwodnymi. To jest historyczne, tak. I ja tutaj nic nie mówię, bo historycznie Ameryka naprawdę miała bardzo dobre okręty podwodne. Pewnie mieli dużo doświadczeń w wojnie z Niemcami, jeżeli chodzi o to, bo to jest raczej normalne, ale jednakże mieli tego dużo. I Japonia była zagłodzona przez to na swój sposób. Róbcie tutaj, pójdziemy sobie później pod bonus tej broni nuklearnej. Tam topicie, Jezus Maria, potopi tych okrętów, a to są stare okręty. Będziemy musieli zrobić później restrukturyzację nowoczesnych okrętów podwodnych. Czemu tu nie pływacie? Znowu? No płyńcie i zajmujcie ten. Nie wiem, nie mam, nie mam, nie mam pojęcia, dlaczego tutaj tak to działa. Na razie chyba skupmy się na naszej po prostu ofensywie kompletnej w Indiach. Takiej pięknej, czystej, jak rzeki w... Nie, znaczy nie, jakby żartował z rzek w Indiach, bo to jest, to, to jest tragiczne, a nie żart. Ale Hindusi tracą tutaj dużo terytoriów, my dostajemy surowce, tak, dostajemy część surowców, które tutaj przeznaczają. Tylko sto trzy, tylko sto trzy stali brakuje, no, no to co to jest? Oj, ej, to, ojeju, jeju, to jest, to jest nic. Tylko konwojów nie produkujemy, nie? No właśnie. Konwoje nam się w przyszłości kończyły, więc pro-, skończyłem z produkcją niektórych jednostek na rzecz większej liczby konwoi. Przebiliście się przez to? Tak! Przebiliście się, to znaczy tylko jedno. Zajmijcie to. I teraz tu możemy wystawić dwieście samolotów. No to nie jest jakaś fajna liczba, która mnie cieszy, ale... Wystawcie dwieście samolotów. I ka-, i kasujcie, i kasujcie. Aha, fajnie, fajnie w ogóle to wygląda, że jest lotnisko tu i tutaj nie mają zasięgu, ale tu już mają zasięg. To jest sztuczne lotnisko, że tak to nazwę chyba jakieś. Przemysł, czy tam się coś badało z przemysłem tym ciężkim? Bada się. Czyli musimy iść cały czas doktryny morskie. Mm-hmm. Tu się bada, to się bada, zróbcie aktywne sonary. Ciśniemy ich tu? Tak, ciśniecie ich tutaj. No braki zaopatrzenia robią swoje, a my mamy historyczny zasięg Japonii. Oprócz tutaj, bo tutaj idzie naprawdę zarąbiście, autentycznie. To, co tutaj ma-, posiadamy, to jest naprawdę bardzo fajna i przyjemna sytuacja. My temat Indię możemy zdobyć, jak tak myślę.
Wyprodukuj tego więcej. A te dywizje mogłyby przybyć tutaj, jakkolwiek. Mam nadzieję, że nie będziecie płynąć całą drogą morską. Oby, oby. Mm, heavy Industry. Cyk, cyk, cyk. Proszę, budujcie mi te stali, bo potrzebujemy dużo, dużo tych wszystkich surowców, bo już zaczynają nas pro-, robią nam problemy. O! Fajne rzeczy. Nie wiedziałem, że, nie wiedziałem, że od takiego, nie wiedziałem, że od takich rzeczy można mm, mieć jakieś to bonusy. Bo to ile daje taka jedna fabryczka? szesnaście stali, no to... To jest fajna ilość. Na kraju, który nie jest samowystarczalny, jest naprawdę przyjemna liczba. I jak tam, panie lordzie Lingwintonie? Ile masz tych wojsk? Oj, za malutko. Mi się zdaje, że już chyba nawet nie wybronicie, bo raczej... Dobra, go strzałka i potem go zajmowanie całych Indii. Go, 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 go. Nawet moglibyśmy wam odpalić, nie wiem. Macie problemy z logistyką tutaj? Nie. Nawet właśnie nie macie. Hmm. Desanty, desanty, East Indie, Naval Combat. A, bo tutaj cały czas się bijemy. No naprawdę tych walk z Amerykanami mam tutaj ogrom. Nawet myślę, że powinniśmy tu rozstawić jakichś generałów, jakkolwiek. Nie wiem, ciebie, znaczy admirałów. Ciebie. Nie wiem, co będziecie robić, ale po prostu atakujcie i brońcie. Żebyście mieli jakiekolwiek bonusy. No właśnie. Zacz... O luj. Dobra, wiecie co? Musimy zrobić teraz dużą produkcję konwojów, bo tam wojska, które są za granicą, umrą. Więc e, sorry, okręty podwodne. Musimy zrobić teraz coś takiego. Musimy, znaczy, musimy bardziej rozdysponować swoimi zasobami naturalnymi, których po prostu mamy mało, zwaną stalą. To jest najlepszy, stal to najlepszy zasób naturalny. Cyk, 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 cyk. Mamy dużo tych stali. I na przykład więcej konwoi. Potrzebujemy produkcji tego naprawdę dużych i zarobić się dużych ilościach. A tu, nie wiem, produkujcie sobie to. O. <laughs> I tak nie naprodukujemy, bo nie mamy stali w ogóle, te okręty podwodne. Ale na chwilę obecną musimy nadrobić produkcję naszych konwoi. Bo to, jeżeli będzie, dojdziemy do około tysiąca, możemy zaprzestać. Ale jak bijemy się naprawdę w wielu rejonach, no to... Andrew Cunningham, no znudziło mu, nudzi mu się, nudziło mu się w tych niektórych rejonach i musiał do nas wysłać te siły. Ale teraz powinniście się zdesantować, prawda? Tak myślę, że teraz się chyba zdesantujecie. Jak rozpoczniemy sobie w wielu rejonach nasz ciężki przemysł fabryczno-hutniczo-stalowy i tak dalej, no to wtedy zaczniemy produkować więcej okrętów podwodnych i tak dalej. I wszystkich okrętów, przepraszam, odbiło mi się. Ale zanim do tego dojdzie, to wiecie, mnóstwo czasu. I myślę, że to będzie idealny moment na zakończenie tego odcinka. Ja jestem Szpaku Szpakowski, a to jest Hearts of Iron cztery na modzie Total War Japonią. Trzymajcie się ciepło, cześć!